Cześć, Kiszkowy. O, cześć, Dziniuś. Cześć, Włodzimierz. Cześć, Pierdzibąk. Dobra, tu będziemy patrzeć. No, zobaczymy, zobaczymy. Rodziny są, cieszą się. O, o, o! Nie, już myślałem.
I zobacz na D C, coś pisze do ciebie.
To nie piszesz do mnie, kurwa, na Discordzie, to nie wiem. Gdzie piszesz do mnie na Discordzie, jak nie mam wiadomości? Powiedz mi, gdzie? Ważne, ważne i nigdzie nie ma wiadomości. Gdzie? Kto? Ja mam poblokowane, nikt do mnie nie może na priv napisać. A ty mówisz, że ktoś do mnie pisze. Nie mam żadnej wiadomości.
Mam delay.
Jaki delay?
Bo mi laguje twojego streama i dlatego.
A, rozumiem, rozumiem. To zmień przeglądarkę. To ci nie będzie lagować, mordeczko. Jak zmienisz przeglądarkę, to nie będzie ci lagować. Tylko na Operze to laguje. Tak, jestem w Watykanie. Zgaszę kamerkę, bo zjem sobie.
Wierzysz w Boga, mammon?
Raczej stronie od odpowiedzi na tematy religijne. <laughs> Kurwa, jakbyś grał w grę na Twitchu i ludzie kamerę widzą. <laughs> Stream snajperzy, zobacz. Zobaczyli kamerę i biegli za nią. Chile. Widzę po lewej. Ta, zaraz tam na balkonie wychodzę. Ile księży, ile ludzi. Każdy nie może się doczekać. Argentyna. Meksyk po prawej, flaga. Daleko tam Rumunię widzę. Belgia chyba. Nie, to dwie Rumunie, to mi się podobało. Chile. Urugwaj widzę, Polska jest. A nie, to Chile, bo gwiazdka jest. <clears throat> Po lewo daleko Francja. Argentyna. Polska też jest, była flaga, to nie widzę. To chyba z gwiazdką niebieskie to Honduras chyba. Irlandia. To chyba Irlandia jest, no nie? Pomarańczowo-biało-zielona. Ekwador po lewej chyba to jest. Brazylię daleko widzę. Argentynę. Chile. Stany Zjednoczone. O, nawet Watykanu flagi widzę tam. A jest Polska, jest Polska, tu. Tu jest Polska, patrz, tu. Tu Polska jest, ziomuś macha. Na środku po prawej Polska jest, no. Portugalia. Tam też Polska po prawej, przepraszam. Cardinale Mortadello, już widzę te przeróbki. Już widzę te przeróbki Cardinale Mortadello. To ten moment! To ten moment! Idzie? Nie ma końca świata! Nie ma końca świata! A to nie on? Okej. <laughs> No i... No i on. Nie klipujcie tego, proszę, jestem głupi.
Annuncio vobis.
Jest przepowiednia, że jak będzie papież ten, to jest koniec świata, no ale... Kardynale Mortadello <laughs> nie został wybrany, bo jest na balkonie! Jest na balkonie, nie został wybrany. Ciekawe z jakiego państwa. Ciekawe z jakiego państwa. Cześć Natalka. Nie, bo są głupie przepowiednie, takie powiedzmy żartobliwe, nazwijmy to. Ty, tam Lord Sithów jest, widzieliście? Tam imperator był. Ty, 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 no nie? Jest taki fajny w kapturku czarnym był, no nie? Ciekawe, czy wiedzą już, kto nie stoi tam, no nie? Ciekawe, czy, czy już wiedzą. Jak myślicie, ci ludzie już wiedzą, no nie? Jak myślicie, widzowie? Oni wiedzą już, widząc, kto tam stoi, ko kogo brakuje, kto będzie wybrany? Z Chicago będzie? A skąd wiecie, że on? Jak ogłosili? Nie ogłosili jeszcze. Czytał? O, zobacz, jaki ten mu dywan rozkładają piękny, ty. A nie, to ławka. Jak Niemiec z Argentyny. Tutaj ziomeczki, kardynałowie. Oni fajne takie gestykulacje takie majestatyczne mają, no nie? Przedłużają te grysku, że mamy z napięcia brać. Ten jaki strój ma dziwny, ty. Co to za strój jest? <laughs> Smok ognia. Dobra, niech te firanki odsłaniają. sześćset. A, zakłada secik, żeby mieć enchanty dobre. Tak jak w Minecrafcie. Zakłada czapkę pie piekarza, ta? A, on ma bufy dobre, dużo many. Ileś tam do wiary, no nie? No ta, bo to musi być cały set i ma dodatkowe bonusy wtedy. Do wyglądu zajebistości i w ogóle, no nie? Nawet z Laponii są, zobacz. Choinki z Laponii, wiecie o co chodzi. Mikołaj Święty i te inne. Naprawdę Libia ma choinkę na fladze? To nie była Libia. Lecisz, dobrze mówiłem, że Laponia. Nie, też nie Laponia, to nie wiem. Ty faktycznie to jest Libanu flaga, ty. Jak się śmieją z nas, ty. No bo jak się z nas śmieją, mówią, ha, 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 my już wiemy, oni jeszcze nie. Ha, ha, ha. Ten coś ziomuś smutny. Jaka podobna do ojca, no nie? Włoski kręcone, tu włoski kręcone. No dobra, już idę do tego balkonu, jak tak bardzo chcecie, no. Niech wam będzie. Też wam pomacham. Idzie! <laughs> O kurwa, się przestraszyłem! O kurwa, się przestraszyłem! Ale pranka nam zrobili! Zobacz ile telefonów. No dziewczynka się popłakała aż. Zobacz. Ale to muszą być emocje dla niego, no nie? Pierścień rybaka. Ale to muszą być emocje dla niego. Ja pierdzielę, no nie? Jakie to muszą być emocje. No kurde, wiesz, że są takie emocje, za co się powstrzymuje od łez.
Ja też bym się popłakał na jego miejscu. Wiecie, jakie to wspaniałe uczucie? Zobacz, ile ludzi, człowieku. Questa dostał.
Del Cristo risorto, il buon pastore, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante, incon- incondizionatamente, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini
Questa na Fire Sworda. A patrzę, jakieś helikoptery będą kupować. I będą helikopterami wodę dostarczać. Bo <laughs> Mortadelus czwarty, no. Oddał ziemię, mówisz Apaczom. A, oddał ziemię dla Apaczów, no. Może specjalne chyba podziękowania dla Rzymu, no nie? Coś takiego.
Wszystkim wam, bracia i siostry z Rzymu, z
di Roma, l'Italia,
Mmm, jaki
Włoch,
tutto il mondo.
głosik.
z całego świata.
Vogliamo essere della supplica alla Madonna di Pompei.
W dzień wołania do Matki Bożej z Pompei, supliki do Matki Bożej z Pompei.
O, Madonna! Madonna koncert będzie dawać.
Nos
Widać, jak tłumi emocje, widać, to jest, bo mimika twarzy mu to mówi tak cały czas ten, no nie? Kardynale Mortadelus. Ja se zrobię taki name w jakiejś grze kiedyś.
Zamierzamy. Módlcie się za
Indulgentiam, absolutionem
Ra! Widzicie? Amen Ra!
et remissionem omnium peccatorum venis
odpust zupełny i, i wytrwanie w dobrych dziełach
Wszędzie jest Ra. Zobacz.
tribuat vobis omnipti
Wszędzie jest Ra.
i Ducha Świętego.
Bołem czuję niepokój.
super.
Łzy ma, zobaczcie, ja... Ale się kurde walczy, żeby się nie popłakać.
Tutaj właśnie to zna ten plac Świętego Piotra. Chodził tu bardzo często, spotykał ludzi.
Bandura się, że mnie śmieje? No to zajebiście, że się śmieje. Aż ciebie się ście- śmieją twoi starzy, człowieku. <laughs> I ci to nie przeszkadza. No to tak, mordeczki. Witam serdecznie. Umie pre... Rurku, dlaczego ta kamerka jest upierdolona? Kurwa, gdzie to jest upierdolone? Tu? O, elegancko. Tu macie, mordeczki, stronkę, bezsen, e, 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 no, poucze energetyczne, podkreślam. Kurwa, ile ja mam tych budzików? Macie wolne ręce, ponieważ są to takie woreczki. Oczywiście, że wiadomo, jak ktoś jest grubszy, to będzie musiał troszkę więcej tego spojrzeć. Macie tutaj taki pojemniczek, w nim jest drugi pojemniczek, do którego wrzuca się, że tak powiem, zużyte te, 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 te y, saszetki, więc ręce masz wtedy wolne, możesz sobie dwie klientki trzymać i wiesz, o co chodzi? Nie przeszkadza ci to, no bo jak masz piwo, to możesz tylko jedno. A jak masz piwo i szluga, no to już nic nie możesz, prawda? Więc wiecie, jak to jest, no nie? Masz zajęte ręce, każdy ma jakieś tam swoje ten, albo piwo i kole, albo nie wiem, wódkę i ten, no nie, wiesz, możesz sobie trzymać. Jeżeli zastanawiasz się, jak kurwa, czasami zapieram po szesnaście czy osiemnaście godzin streamek, to macie odpowiedź. Tu używasz, a kurwa myślisz, w jaki sposób siedzę po paręnaście godzin, kurwa, stary. I ja trochę ważę, no nie? I ja trochę ważę. No dawka jest dosyć duża, ale tak jak mówię, no każdy wedle uznania tam, czy wedle zapotrzebowania sobie tam
To są zwykłe snusy X D, tylko dziesięć razy droższe.
To teraz tak, póki nie pokażesz mi dowodu na to, co powiedziałeś, masz tutaj permika.
Felczerek has been banned.
Ty nie potrafisz chyba liczyć, także powodzenia życzę. Kiedy jakaś debata z Guciem o U F O? A nie wiem, a może by kiedyś, a jakbyśmy kiedyś taki podcast zrobili z Dimonsem i z Guciem, kurwa, strefa U F O? Już to widzę, kurwa, stary. Mocny ma szkoda prądu. Mordo, ty wyłącz, kurwa, człowieku komputer, bo szkoda, kurwa, ludzi, żebyś z nimi kontakt miał, kurwa, zjebie ty. Ale się dziadzia zagotował. Nie wiem, czy się twój dziadek zagotował, nie znam twojego dziadka. Nie, ja nie lubię na przykład debili, no nie? No ty twierdzisz, że szkoda mi prądu, a podejrzewam, że miałbym tu jedną osobę i zarabiałbym więcej niż ty wtedy. Bo to się nie tylko opiera na tym, co ty myślisz, ale ja mogę mieć, nie wiem, mogę mieć swoją firmę, mogę mieć, mogę mieć dwie firmy, mogę mieć, mogę jeszcze gdzieś pracować, mogę. Ty tego nie wiesz. Ty po prostu wierzysz ślepo, kurwa, jakimś debilom, którzy kurwa używają cię jak psa na posyłki, bo mówią aport i rzucają ci kąsek, a ty lecisz tutaj i się kurwa szczekasz. Więc to się chyba ty powinieneś gotować, że jesteś czyimś psem, no nie? Ale tam jesteś pewnie nieświadomy tego, więc nawet nie wiesz. To tak jak głupi człowiek, nie jest świadomy tego, że jest głupi, no nie? Trzeba mu powiedzieć. Mm, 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 mm. P, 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 p. Ja lubię strasznie gry planszowe, wiesz? Powiem ci, Morgana, ja kiedyś grałem dużo w gry planszowe, no nie? Najlepszą grą planszową, w jaką grałem, to wiadomo, że będzie jakieś Monopoly, czy Eurobiznes, to się kiedyś nazywało. A z takich kurwa bojowych gierek, no to z takich bojowych, czyli z takich, w których, no powiedzmy, walczysz o coś, to Jaskinia. Jest taka seria map Jaskinia, no nie? Tu no, kurwa, różnych tych. No, no, kurwa, no nie umiem ci tego powiedzieć, ale tak wspaniała gierka, że ja nie? No grałem w Jaskinię kiedyś, to nie wiem, czy to jeszcze można kupić, bo mo- mojego tam koledzy, kolegi rodzice byli bogaci i ta gra kosztowała wtedy, na tamte czasy, parę stów. Gdzie przeciętna gra kosztowała trzy cztery dychy, to to kosztowało tam parę stówek, pamiętam. I było kilka map. I można było te mapy łączyć chyba nawet, jeśli to dobrze pamiętam, i tworzyć jedną wielką rozgrywkę. Proszę za creepera na ścianie, a to nie jest creeper na ścianie, mordeczko, tylko to jest taki... Mm, zaraz wam pokażę. To jest lampka taka, patrz. Zobacz. Z dźwiękiem creepera od razu, no nie? No, kupiłem. Wiecie, co jest najfajniejsze? Obsługiwał mnie <laughs> jeden z widzów. <laughs> Jak to kupowałem. Tak dźwięk wesoło, bo akurat z Matim byłem, wiecie, z braciakiem.
I obsługiwał mnie akurat ziomuś, który nas poznał. <laughs> Fajnie, sympatyczny ziomuś był. I też mają dziwne tam zasady, że oni muszą rękawiczki na rękach mieć, ale kobiety na przykład nie muszą. Czy tam jakąś inną rolę miała ta dziewczyna, nie musiała, pojebane trochę. Oni specjalnie tak zawsze robią, wiesz, to są kurwa takie trolle. Oni mają mniej inteligencji niż lat, wiesz, więc nie ma co się spodziewać po nich tego. Tam mają swojego pana, który każe im aportować i oni kurwa bez zastanowienia aportują, bo, no, bo pies się nie zastanawia, wiesz, to jest taki instynkt.
Nie kupuj, mammon, tyle, bo potem na prąd nie starczy.
Ale to, że tobie na prąd nie starcza, to nie znaczy, że innym ludziom, wiesz, ziomeczku. Nie znaczy, że innym ludziom też nie starcza, no nie? Bidon z Mario. <laughs> Bidon taki metalowy na picie.
Jak on ma pochechaj, Jak on ma? A mądra taki gość, słuchaj, a mądra. Siedzi se z dziewczyną, A mądra siedzi się z dziewczyną w lokalu. A mądra, A mądra tuta z